W tej chwili zaczną powstawać całkowicie nowe choroby, dolegliwości, które będą miały całkowicie nowe objawy, co ponownie uruchomi machinę farmaceutyczną, powstaną nowe leki, powstaną nowe szczepionki, powstaną nowe jakieś suplementy i tak dalej, które muszą tu uzupełniać te wszystkie braki. No czym dalej będzie szło, tym gorzej to będzie wyglądać. To znaczy tak naprawdę my w tej chwili jesteśmy zmuszani do dołączenia do tego procesu wzniesienia, żeby tego głodu nie doświadczyć. To znaczy to nie jakaś nowa metoda, to nie jest jakaś nowa jakaś teoria, to jest po prostu wszechświat zmusza nas do postępu, do zmiany, do ewolucji.